Operacja Sztorm 333, początek interwencji w Afganistanie. 27 grudnia 1979 roku radzieckie siły specjalne przeprowadziły udany szturm na pałac Tadżbek w Kabulu. Celem operacji było odsunięcie od władzy ówczesnego prezydenta Afganistanu Hafizullaha Amina. Władza radziecka była niezadowolona z tego, jak ten polityk rządził, jakich zmian dokonywał i uważali, że te plany Amina mogą doprowadzić do osłabienia wpływu ZSRR w Afganistanie. Choć tu trzeba zaznaczyć, że sam Amin, pomimo że próbował zmniejszyć tą zależność, uzależnienie od ZSRR, to kilka dni wcześniej poprosił o radziecką pomoc wojskową w Afganistanie. Jednak przywództwo ZSRR uważało, że dalsza władza Amina doprowadzi do porozumienia się Afganistanu z Iranem, Pakistanem i to rozpoczęcie polityki zagranicznej prowadzonej na własną rękę doprowadzi w końcu do przyjęcia kursu prozachodniego i antyradzieckiego. Tutaj należy jeszcze raz zaznaczyć, Amin kilka dni wcześniej poprosił o pomoc wojskową, w tym o wprowadzenie żołnierzy radzieckich do Afganistanu. A przywódcy radzieccy i tak chcieli się go pozbyć, myśląc, że jest przeciwnikiem, że jest ich przeciwnikiem i należy go wyeliminować. No, troszkę taka pokrętna logika. Rozkaz ataku wydał przewodniczący KGB Jurij Andropow, ale to trzeba pamiętać, była taka wspólna decyzja tych władz. Siły szturmujących trafiły legalnie do Kabulu w dniach 24-26 grudnia. No, w końcu zostali tam oficjalnie zaproszeni przez Amina. W szturmie wzięło udział 670 żołnierzy i funkcjonariuszy. Składali oni się z oddziałów należących do KGB, GRU, specnazu, oddziałów powietrzno-desantowych. Byli przebrani w mundury afgańskie i posiadali białą opaskę na ramieniu. Do tego do wsparcia mieli 3-4 transportery opancerzone oraz 4 szyłki, czyli takie samobieżne działka przeciwlotnicze ZSU-23-4. Po drugiej stronie, to znaczy stronie afgańskiej, która się broniła, były tam oddziały Amina, straż przyboczna, strażnicy oraz w tym zewnętrznym pierścieniu obrony Brygada Gwardyjska, licząca około 1200 ludzi. Z tymi strażnikami, z strażą przyboczną siły afgańskie to 1400-1450 ludzi. Siły radzieckie zajęły stanowiska pomiędzy samym pałacem a linią obrony złożonej z tej brygady gwardyjskiej. Atak rozpoczął się o 19:30, czym całkowicie zaskoczył obrońców. To mieli być w końcu sojusznicy, którzy mieli pomagać w obronie przed zewnętrznymi zagrożeniami. A tutaj nagle doszło do ataku wspartego zmasowanym ogniem, zwłaszcza z tych szyłek. To, że atakujący całkowicie zaskoczyli oraz wykorzystali tą przytłaczającą przewagę ognia, spowodowało, że szybko dostali się do pałacu, gdzie pomieszczenie po pomieszczeniu zaczęli go zdobywać. Tu należy wspomnieć, że sam Hafizullaha Amin uważał, że to jakieś siły zewnętrzne go atakują i wręcz prosił o to, żeby żołnierze radzieccy mu pomagali. On myślał, że to zagrożenie wewnętrzne, nigdy by się nie spodziewał, że to żołnierze sojusznicy. Sam Amin wraz ze swoim synem zostali zabici. Najprawdopodobniej od początku taki był plan, czyli nie odsunięcie, tylko wyeliminowanie afgańskiego prezydenta. Uważano, że takie coś będzie czymś, można powiedzieć, skuteczniejszym. Radzieckie siły, które przeprowadziły szturm, straciły 22 ludzi, obrońcy 650-700 ludzi. Tutaj trzeba zaznaczyć też, że większość z atakujących była ranna. Ten efekt 22 do 650 ludzi to oczywiście efekt całkowitego zaskoczenia ze strony przecież sojuszników i przytłaczającej przewagi ogniowej. Do tego oczywiście atakujący byli przebrani w mundury afgańskie. Nikt nie wiedział, do kogo strzelać. Siły radzieckie, można powiedzieć, w ten sposób zaczęły interwencję radziecką w Iraku. Siły radzieckie w ten sposób, można powiedzieć, rozpoczęły interwencję radziecką w Afganistanie, która miała się rozpocząć kolejnego dnia, chociaż już należy powiedzieć, że od kilku dni te wojska radzieckie były ściągane do Afganistanu. Jeszcze raz powtórzę, na zaproszenie samego Amina, który chciał, żeby pomogli mu w walce z partyzantami. Ale dopiero kiedy usunięto raczej Amina od władzy i na jego miejsce zainstalowano Karmala, wtedy rozpoczęła się taka prawdziwa interwencja, która i tak miałaby miejsce, tylko że tym razem wybrano przywódcę o wiele bardziej posłusznego, kogoś, kto był uważany za o wiele pewniejszą osobę niż był nim Amin. To przerzucanie wojsk rozpoczęło wojnę afgańską, która zakończyła się dopiero 15 lutego 1989 roku. W czasie tej interwencji, czy też wojny, przez Afganistan przewinęło się kilkaset tysięcy radzieckich żołnierzy. Niestety, ale również ta interwencja skończyła się bardzo dużą wojną, w czasie której mogło zginąć nawet 2 miliony cywili. 10 lat potężnych zniszczeń, potężnych strat. Operacja, oczywiście Sztorm 333, zakończyła się sukcesem. Osiągnięto cele przy, można powiedzieć, takich stratach mniejszych niż się na początku obawiano, ale niestety operacja ta była tylko początkiem. Początkiem bardzo długich walk, dużych strat, głównie właśnie jeśli chodzi o afgańskich cywili. 2 miliony osób to bardzo duża liczba.
Wracając do operacji, trzeba wspomnieć, że jeden z dowodzących na miejscu, pułkownik KGB Bojarinow, został zastrzelony przez radzieckich spadochroniarzy, oczywiście przez pomyłkę, w końcu wszyscy mieli na sobie takie same mundury afgańskie. To i tak, że tak niewielka liczba tych atakujących zginęła. Ale właśnie ten pułkownik KGB Bojarinow wraz z pułkownikiem Kolesnikowem po misji zostali odznaczeni tytułem bohatera Związku Radzieckiego i innymi medalami. Trzeba pamiętać, że ta akcja była tak przeprowadzona troszkę po cichu. Chciano przeprowadzić ją w ten sposób, żeby nie było wszystko zwalone na ZSRR, dlatego nawet te medale, te odznaczenia, jakie dostali dowodzący na miejscu tą akcją, były wręczane po cichu, tak żeby za szeroko nie rozeszło się to, że atakujący byli siłami radzieckimi, specjalnymi siłami radzieckimi i że przeprowadzają atak na swojego sojusznika. Sojusznika, który sam ich sprowadził, żeby pomogli mu bronić się przed partyzantką, przed wrogami, a tu okazało się, że jednak przywództwo tego sojusznika uważa go za kogoś niepewnego, za kogoś, kto może w nieodpowiedni sposób kierować swoim państwem. No i niestety efekt dla niego był taki, że skończył jak skończył. Ale historia sojuszy z ZSRR jest bardzo długa, bardzo ciekawa, no i zawiera wiele takich elementów, które niezbyt przystają do pomocy sojuszniczej. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam na inne materiały, zapraszam do zasubskrybowania, zapraszam też na mój inny kanał Technika i Maszyny, tam zajmuję się, tak jak powiedziałem, techniką i maszynami, głównie oczywiście sprzętem używanym przez wojsko. Samoloty, czołgi i cała masa innego sprzętu. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.